Witam serdecznie, moi drodzy. Odpowiem szybciutko na kwestię z maila, ponieważ znowu kolejne zagadnienie się dość często pojawia ostatnimi czasy, pomimo iż ze trzy razy już robiłam filmik na ten temat w przeciągu całej mojej, mojej działalności na YouTubie, ale no widocznie jest do, na to zapotrzebowanie, więc jeżeli pytacie, to jak najbardziej zgodnie z tym, co obiecałam, będę w postaci filmiku taką odpowiedź udzielała na kanale publicznym. Moi drodzy, zajmiemy się zagadnieniem partner przeznaczeniowy, czyli partner z przeznaczenia, a partner docelowy. Zajmiemy się tutaj jak gdyby interpretacją tych dwóch zagadnień, tych dwóch przede wszystkim nazewnictw, dlatego że często pytacie, jakie są różnice i jak rozumieć jeden i drugi, i drugi tutaj jak gdyby i drugie, jedno i drugie słowo. Więc moi drodzy, przede wszystkim partner przeznaczeniowy to jest taki, który musi pojawić się w Twoim życiu, dlatego że on był wpisany w Twoją ścieżkę życia. Czyli on był wcześniej już, że tak powiem, wybrany i w danym momencie życia taki partner przeznaczeniowy ma się w Twoim życiu pojawić, dlatego że to jest wpisane w Twoją drogę życia. Czyli może być to partner karmiczny, może być to partner jakikolwiek inny, który po prostu ma w Twoje życie wejść i Ty musisz, znaczy musisz, no z założenia tak jest, że Ty z nim jakąś ilość czasu przebywasz, tak? Bo to jest partner, to nie jest koleżanka, kolega, to jest partner. My tutaj skupiamy się na partnerze karmicz-, nie karmicznym, tylko przeznaczeniowym, czyli partnerze, który jest jak gdyby Twoim partnerem w związku, tak, w życiu. Więc partner przeznaczeniowy to jest taki, który pojawi się w Twoim życiu, dlatego że, tak jak sama nazwa wskazuje, z przeznaczenia, czyli został Ci przeznaczony na, jaką, na jakąś ilość życia albo na jakąś, yy, na jakieś konkretne jak gdyby zdarzenia, sytuacje i konkretny okres w Twoim życiu, żeby razem przejść przez niego, ale partner przeznaczeniowy wcale nie musi być partnerem docelowym. Może być docelowy, ale to zaraz później do tej kwestii dojdę, natomiast nie musi być docelowym. Z założenia nie jest, prawda? W większości przypadków partner przeznaczeniowy nie będzie Twoim docelowym. Natomiast partner docelowy, no to już jak sama nazwa wskazuje, jest tym partnerem, który ma być z nami do końca życia. I to jest docelowy. To jest właśnie partner docelowy, który również jest Ci nadany. Natomiast pomimo iż on jest Ci nadany, to, nie, to wcale nie musi być tak, że on w rezultacie końcowym tym partnerem docelowym będzie w konkretnej osobie. Dlaczego? Dlatego, że to są jakieś umowy, znaczy jakieś, to są umowy pomiędzy duszami, że ten partner będzie Twoim docelowym, bo Wy się na to umówiliście i tak dalej. Ale nieraz jest tak, że z różnych przyczyn Ten partner, który miał być twój, nagle się z tego wymiksowuje, tak? Czyli się z tego wycofuje i na, na przykład w tym życiu znajduje sobie inną osobę. Różne są tego powody, wiecie, ja nie chcę tutaj mówić, jakie mogą być powody. Yy, może mu się coś odwidzieć, tak? Może być tak, że po prostu yy, nie będzie słuchał na przykład tego, co dusza do niego mówi. Nie będzie szedł właśnie z tymi pragnieniami duszy, tylko ze swoimi, z poziomu ego. Może być też tak, że na przykład ktoś y, użyje co do tej osoby jakiejś magii, prawda? I wtedy zmienia losy tej osoby. My już nie mówimy o konsekwencjach takiego działania, tylko o tym, co się dzieje w efekcie końcowym, że wtedy w takich przypadkach twój docelowy, który miał być twój, nie będzie twoim docelowym, bo tak naprawdę pójdzie w innym kierunku z różnych przyczyn. I wtedy jest to, tobie dawany inny partner docelowy. To nie jest tak, że ty już zostajesz sam, sama, bo w gruncie rzeczy to nie jest twoja wina, że jakaś dusza, nie dusza, tylko jakiś człowiek po prostu wymiksował się ze wspólnego życia, a miało tak być i to było zapisane w waszej linii życia. Po prostu wtedy zostaje ci nadany inny partner docelowy. Nieraz owszem, ktoś już do, zostaje sam do końca życia, ale nieraz jest dawana inna osoba i wtedy ten partner docelowy też się zmienia. Natomiast wróćmy do tego partnera przeznaczeniowego, bo partner przeznaczeniowy to jest osoba, która wchodzi w twoje życie na jakiś czas, bo ma z tobą coś przepracować albo przeżyć z tobą kilka lat, kilkanaście lat i nie musi być to partner docelowy, bo z założenia to nie jest partner docelowy, ale może się takim stać. Kiedy tak się stanie? Kiedy po prostu y, dwie osoby dojdą do wniosku, że mimo to chcą ze sobą być i były y, partnerami przeznaczeniowymi, ale tak się zafiksowały na swoim punkcie energetycznie, tak się dogadały, już tak powiedzmy, że postanawiają być do końca życia razem. I wtedy ten partner przeznaczeniowy staje się partnerem docelowym. Więc widzicie, nie ma jakichś takich bardzo sztywnych schematów. Z założenia w większości przypadków tak będzie, że partner przeznaczeniowy to przeznaczeniowy, a partner docelowy to docelowy. Ale są sytuacje, które mniej lub bardziej, yy, mniej lub bardziej są zależne od Was, yy, które zmieniają nieraz bieg wydarzeń. Wiecie, różne są, yy, powiedziałabym, yy, połączenia energetyczne i w różny sposób te energie będą się kierunkowały. Nieraz po prostu zawiedzie jedna osoba, która do tej yy, osobie, tej duszy, yy, jak gdyby, yy, jak to powiedzieć, ona jej yy, obiecała, że będzie z nią w tym życiu, że będą razem, a później poszła sobie do kogoś innego. Więc wtedy tak naprawdę tutaj no, można powiedzieć, że ten człowiek zawinił, bo jak gdyby wymiksował się z umowy, która miała być. Natomiast, moi drodzy, generalnie są takie przypadki, zdarzają się takie przypadki, może nie często, ale są przypadki, że po prostu jedna dusza wychodzi z kontraktu, tak? Łamie kontrakt za życia, tak? Tutaj na poziomie ziemskim i można powiedzieć, że nie wywiązuje się ze swojej umowy odnośnie drugiej, dru-, drugiej osoby, drugiego człowieka. I też takie rzeczy są i też jak gdyby trzeba być świadomym tego, że takie rzeczy się dzieją. Natomiast wtedy nie do końca jest tak, że zawsze ta osoba zostaje sama, bo już powiedzmy ten partner y, wyszedł z kontraktu i ona już nowego kontraktu nie ma. Nie, wtedy zazwyczaj niekiedy na jej drodze staje zupełnie inna osoba. I to już jest osoba odgórna, tak? To już jest osoba odgórna, która po prostu na zastępstwo, że tak powiem, tamtej zostaje ci nadana na twojej drodze. Ale nieraz rzeczywiście tak jest, że po prostu taka dusza po tym, jak ktoś y, ten kontrakt złamał z nią, no to niestety zostaje sama, prawda? Zostaje sama, więc generalnie tutaj różne są kombinacje energetyczne i różne rzeczy się dzieją, ale w takim, powiedziałabym, yy, klasycznym spojrzeniu na te zagadnienia, to partner przeznaczeniowy jest przeznaczeniowy, a partner docelowy jest docelowy. I wtedy nie ma tych takich kombinacji i rozgałęzień dodatkowych, bo to są specyficzne warunki, jak tak się dzieje, ale w takim, powiedziałabym, prostym szablonie podstawowym te osoby są z przeznaczenia, to, to na chwilę, na jakiś tam okres czasu, a docelowe to docelowe, do końca życia. Więc moi drodzy, yy, mam nadzieję, że zrozumieliście, bo, yy, no bo dużo takich zapytań jest odnośnie tą kwestię. Ja już kiedyś te filmiki robiłam i gdzieś tam na przestrzeni tych kilku lat, gdzie nagrywam, yy, one są na moim kanale. Pewnie niektórym trudno by było po prostu teraz znaleźć te filmiki, dlatego jak zobaczyłam, że na mailu znowu powtarza się ta kwestia, to doszłam do wniosku, że po prostu nagramy sobie to zagadnienie i raz jeszcze tutaj przedstawię Wam, jak ja to widzę i jak to wygląda z poziomu energetycznego. Więc moi drodzy, zapraszam Was na inne filmiki, dlatego że dzisiaj nagrałam na moim kanale odpowiedź tak lub nie na dowolnie zadane pytanie, czyli ta nasza cotygodniowa odpowiedź tak lub nie. No, jeżeli ktoś jeszcze nie obejrzał, to oczywiście zapraszam Was do obejrzenia. Pytacie się w mailach, kiedy będą kolejne znaki na maj. Moi drodzy, jutro już podejrzewam, że ruszę z nagrywaniem kolejnych znaków, bo na razie są nagrane cztery. Wodnik, Panna, Rak, Lew. Te cztery znaki macie już na kanale, więc jeżeli ktoś ominął i ktoś nie zauważył, to można już te cztery wykładniki zodiakalne oglądać. Oczywiście ascendenty i księżyce, jeżeli macie, to też. Jeżeli wasi partnerzy są w tych znakach, to też możecie sobie obejrzeć, żeby zobaczyć z drugiej strony to, co się może zadziać, prawda? Zawsze warto taką wiedzę mieć. Więc moi drodzy, to by było w takim razie na tyle. Cały czas jak macie jakieś kwestie do poruszenia na kanale, to piszcie do mnie. Tak jak zawsze mówię, piszcie do mnie na maila, a ja będę po prostu, jak się zbierze większa grupa tych samych zagadnień, kiedy będzie jak gdyby powtarzane to samo pytanie, to ja wtedy robię filmik na ten temat i uważam, że jest to sprawiedliwe i uważam, że jest to no takie, powiedziałabym, praktyczne i pożyteczne, bo inne osoby też mogą skorzystać z tych odpowiedzi. Dobrze, moi drodzy, w takim razie to by było na tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. OLIANA.